Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj Kia Stonic przygotowana do wydania, ale nie byle jaka, bo Kia Stonic w kolorze Smoke Blue z białym dachem. Takiego dachu tutaj jeszcze nie było. Zapraszam na krótki film. Kia Stonic 1.2 benzyna 84 konie, 1.2 benzyna wolnossąca 84 konie. Wersja wyposażenia M z pakietem Smart. Kolor Smoke Blue i folia w kolorze białej perły. Cena cennikowa prezentowanego egzemplarza 80 400 zł brutto. Samochód doposażony w akcesoryjny hak holowniczy. Za chwilę pokażę Wam go z bliska. To jest hak wypinany, co nie jest niestety taki całkowicie niewidoczny po wypięciu. Ale to też pewna forma ochrony, na przykład zderzaka przy cofaniu. Za chwilę Wam go pokażę z bliska. Natomiast najbardziej chciałem ograć ten samochód, bo i lubię ten lakier Smoke Blue. Jest to taki fajny granatowy. I powiem szczerze, że ta folia też dobrze wygląda, zobaczcie. I fajne połączenie tej folii z tym lakierem granatowym. Co powiecie? Serio, z tymi dachami, z tą folią można tutaj eksperymentować i można nakleić, co komu do głowy przyjdzie. Mi kolega powiedział, że wybrał taką folię, że to w sumie w hurtowni ostatnia taka była. To nie wiedziałem, jak to ugryźć, ale jak to okleili, to uważam, że wygląda naprawdę fajnie. Zajrzyjmy do środka. MK ze smartem, czyli pełna elektryka, czyli wielofunkcyjna kierownica skórzana, czyli podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica, duży wyświetlacz, kamera cofania, Android Auto, CarPlay bezprzewodowy, manualna klimatyzacja, 1.2 silnik, czyli skrzynia pięciobiegowa, w pełni materiałowa tapicerka, sufit szary. Matę bagażnika, o, zapasowa końcówka folii, żeby jej nie pogiąć. Tutaj jest zaślepka do haka, za chwilę wam go pokażę z bliska. Sporo miejsca w środku.
Kia Stonic Smoke Blue z folią w kolorze biała perła. Dobrze to wygląda, muszę powiedzieć. Naprawdę dobrze. Możemy jeszcze zobaczyć sobie zegary. Wersja M z pakietem Smart. Kamera. A, klapa nie zamknięta. No ale w sumie wnętrze w tym samochodzie pokazywaliśmy. Idźmy do haka, bo to pewnie interesuje Was najbardziej. Tak to wygląda. O. I cyk, wypinamy. Wkładamy zaślepkę, która jest tam w tym worku. Pokazywałem przed sekundą. Tak to wygląda po zdemontowaniu. No nie jest to hak wertykalny, ale taki nie miał być. Muszę ustawić kamerę i zaraz wepniemy ten hak. Wajcha w dół. I cyk. Tak wygląda to po zamontowaniu. Czyli niestety to gniazdo zostaje. No ale cóż, cena czyni cuda. To było na tyle, jeśli chodzi o Kia Stonic. Pani Julii życzę szerokiej drogi, przyjemności z jazdy. To kolejna Kia.
Jeżeli pan tutaj nie dojedzie, to ja będę pchał.
A Wam dziękuję tradycyjnie za uwagę. Proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze. To pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. I do zobaczenia przy następnym filmie. Trzymajcie się.
Natomiast pamiętajmy o tym, że on jeszcze nigdy nie miał w sobie paliwa, tak? Więc on nawet do końca nie wie, na ile to, co ma, mu starcza. Ja podejrzewam, że pan jedzie na tranzycji, tak?
Co powiecie na Smoke Blue z białym dachem? Białym perłowym dachem.
A masz tutaj koszulkę?
Ktoś tu ma parcie na szkło. Dobrego dnia Wam życzę, trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.